Są w życiu chwile, kiedy świat zdaje się zatrzymywać. To subtelny, niemal niedostrzegalny moment, w którym wszystko wokół cichnie. I nagle pojawia się spojrzenie, obecność, synchroniczność, której nie sposób zignorować. To nie jest przypadek. To nie zbieg okoliczności. To wszechświat odsłania coś, co czekało na ciebie przez cały ten czas. Kogoś, kto czekał na ciebie przez całe życie. I to objawienie, choć owiane tajemnicą, ma głębokie korzenie w ludzkiej psychice. Carl Jung nazwałby to manifestacją nieświadomości zbiorowej poprzez synchroniczność. Pozornie przypadkowe spotkanie, ale naładowane symbolicznym znaczeniem, tak jakby czas cicho spiskował, aby dwie drogi w końcu się przecięły. Nie chodzi tu tylko o romans czy namiętność. Chodzi o ponowne spotkanie dusz, które dzielą tę samą archetypową wibrację. Jung mawiał, że to, z czym nie zmierzymy się w nas samych, spotka nas jako przeznaczenie. I odnosi się to nie tylko do naszych konfliktów, ale także do naszych najgłębszych powinowactw. Czasami spędzamy lata, przygotowując się wewnętrznie, nie wiedząc o tym, by rozpoznać kogoś, kto rezonuje z najbardziej autentycznymi częściami naszej istoty. To oczekiwanie nie poszło na marne, ani nie było bierne. To oczekiwanie było alchemiczne, było wewnętrzną transformacją. To objawienie wszechświata, to pokazanie następuje, gdy przestajemy rozpaczliwie szukać na zewnątrz i zaczynamy stawać się tym, kim naprawdę jesteśmy w środku. To tak, jakby świat zewnętrzny czekał na to wewnętrzne wyrównanie, aby następnie odsłonić zasłonę i ujawnić to, co zawsze tam było. Drugiego człowieka, lustro, dopełnienie, spotkanie. W psychologii analitycznej Jung proponuje, że wszyscy mamy animę lub animusa, psychiczny obraz kobiecości u mężczyzny i męskości u kobiety, który działa jako pomost między ego a nieświadomością. Ten wewnętrzny inny głęboko wpływa na nasze relacje i idealizacje. Spotkanie kogoś, kto dotyka tego archetypu w nas, jest jak zobaczenie zmaterializowanego czegoś, co zawsze istniało w sferze niewidzialnej. Ale to nie oznacza, że wszechświat dosłownie manipuluje pionkami na planszy, by romantycznie połączyć nas z kimś przeznaczonym. Zamiast tego jest to jak taniec między tym, kim staliśmy się wewnętrznie, a tym, co świat oddaje nam jako odbicie. Kiedy zbliżamy się do naszej esencji, stajemy się zdolni dostrzec kogoś, kto również tam jest, wibrując na tej samej częstotliwości, szukając z tą samą głębią i czekając z tą samą intensywnością. Często nie jest to ten, kogo się spodziewaliśmy.
Ale jest to ktoś, kto rozpoznaje nas bez wysiłku, kto widzi nas poza maskami, kto dotyka nas tam, gdzie nikt inny nie dociera. To jest ten znak. To jest to objawienie. Kiedy odnajdujesz siebie, pojawia się ten drugi. Ponieważ w głębi duszy to oczekiwanie było obustronne, nawet jeśli nieświadome. I właśnie dlatego wszechświat to pokazuje. Nie dlatego, że decyduje za nas, ale dlatego, że odpowiada na to, kim się staliśmy. Idea, że ktoś może czekać na nas przez całe życie, brzmi jak starożytny mit, jeden z tych, które przetrwały pokolenia między wierszami baśni, piosenek i cichych modlitw. Jednak to oczekiwanie, dalekie od bycia statycznym, romantycznym czuwaniem, jest procesem dojrzewania psychicznego i duchowego. To wezwanie, by każdy z nas zanurzył się we własną nieświadomość, zszedł w głębiny cienia, jak proponował Jung, i tam odnalazł zagubione fragmenty duszy. Cień to pojęcie tak kluczowe w dziele Junga, reprezentuje wszystko to, czym jesteśmy, ale czemu zaprzeczamy, co wypieramy lub ignorujemy. Emocje, cechy, pragnienia, wspomnienia. Wszystko, co nie zmieściło się w narracji naszego idealnego ja, zostało zepchnięte do tej psychicznej piwnicy. I dlaczego ma to znaczenie, gdy mówimy o kimś, kto czekał na nas całe życie? Ponieważ dopóki nie zintegrujemy naszego cienia, rzutujemy na drugą osobę to, czego nam brakuje. I tak właśnie mylimy pożądanie z przeznaczeniem, brak z miłością, przywiązanie z połączeniem. Prawdziwe oczekiwanie, to, które łączy się z symboliką wszechświata objawiającego coś głębokiego, wymaga, abyśmy byli na tyle kompletni, by rozpoznać drugiego jako odrębną istotę, a nie jako lustro naszych braków. Jung pisał: spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli nastąpi jakakolwiek reakcja, obie ulegają przemianie. Innymi słowy, prawdziwe spotkanie nie tylko nas rozpoznaje, ono nas zmienia. I tu dochodzimy do kluczowego punktu. Nie chodzi tylko o to, kto na nas czekał. Chodzi o to, kim byliśmy w trakcie tej drogi. Jakim człowiekiem stałeś się czekając? Pielęgnowałeś ciszę czy hałas? Wzrosłeś czy stwardniałeś? Budowałeś mosty czy wzmacniałeś mury? Bo to, co nazywamy oczekiwaniem, często jest w rzeczywistości szlifowaniem duszy. Procesem, który usuwa nadmiar, który zmusza do zmierzenia się z nieobecnością i który przygotowuje do przyjęcia tego, czego się pragnie, w sposób dojrzały. To, co wszechświat ujawnia, nie jest cudem znikąd. Jest odbiciem cyklu, który dopełnił się w tobie. Punktem zbieżności między twoim wewnętrznym poszukiwaniem a symbolicznym czasem drugiej osoby.
To spotkanie z kimś, kto czekał na ciebie całe życie, manifestuje się tylko wtedy, gdy dajesz sobie przyzwolenie na życie w obecności, nie kierując się już lękiem przed samotnością, ale wolnością bycia pełnym. To wymaga odwagi. Ponieważ zobaczenie tego, kto na ciebie czekał, to także zobaczenie tego, co zignorowałeś w sobie. To uznanie, jak bardzo uciekałeś od siebie, goniąc za ludźmi, schematami lub uczuciami, które nie były gotowe cię przyjąć. To zrozumienie, że istniał właściwy czas, nie chronologiczny, ale archetypowy, i że w tym czasie kryje się objawienie. Obecność, która wyróżnia się w tłumie bez wypowiedzenia ani jednego słowa. Ponieważ rozpoznanie płynie z duszy, a nie z intelektu. A kiedy to nadchodzi, po prostu wiesz. Nie dzięki dowodom ani logice, ale dlatego, że wewnętrzna cisza zestraja się z ciszą drugiego. I obie mówią: czekałem na ciebie. Czekanie zatem nie polega na siedzeniu z założonymi rękami, ale na byciu z otwartymi oczami i przebudzoną duszą. To wędrówka między cieniem a światłem, między starymi ranami a niedawnym uzdrowieniem. Jung ostrzegał nas, że to, co najbardziej wpływa na nas emocjonalnie, mówi nam bardzo wiele o nas samych. I dlatego ten drugi, zwłaszcza ten, kto dotyka naszej esencji, działa jak symboliczny detonator transformacji. Kiedy mówimy o kimś, kto czekał na ciebie całe życie, przywołujemy nie tylko postać zewnętrzną, ale także część wewnętrzną, tę, która pozostała wierna twojej esencji, nawet gdy ty się od niej oddaliłeś. Może to być osoba, tak, ale może to być również sposób kochania, rodzaj połączenia, stan obecności, którego jeszcze nie znałeś. To tę część odsłania wszechświat, kiedy jesteś gotowy ją zobaczyć. A do tego trzeba być gotowym spojrzeć na prawdę. Patrzenie jest niebezpieczne. Ponieważ dostrzeżenie drugiego w jego głębi wymaga, abyśmy również zobaczyli siebie. Dlatego tak wiele prawdziwych połączeń jest unikanych, sabotowanych lub odkładanych na później. To nie strach przed drugim człowiekiem. To strach przed lustrem. Ale kiedy ten ktoś się pojawia, ten, kto czekał na ciebie w milczeniu, nie z zależności, ale z synchronii, nie ma już ucieczki. Dusza rozpoznaje. I to rozpoznanie otwiera nowy cykl indywiduacji. Indywiduacja, według Junga, to proces, w którym człowiek staje się tym, kim naprawdę jest, realizując się jako unikalna istota, integrując przeciwieństwa istniejące wewnątrz. Światło i cień, rozum i intuicję, przeszłość i przyszłość. I to w tym procesie spotkanie staje się możliwe. Ponieważ ten, kto pozwala sobie na indywiduację, staje się zdolny do kochania bez potrzeby posiadania i do oddania się bez zatracania siebie.
W tym punkcie drugi człowiek przestaje być ideałem lub projekcją, a staje się towarzyszem podróży. Kimś, kto również przeszedł swoją własną drogę, zmierzył się ze swoimi cieniami, upadł, wstał i teraz jest tam. Nie po to, by cię dopełnić, ale by iść z tobą. Jung powiedziałby, że dwie połówki nie tworzą całości, gdy chodzi o duszę. Tylko dwie całości mogą stworzyć prawdziwą jedność. Ale tutaj jest najpiękniejszy i najbardziej niepokojący szczegół. Wszechświat nie pokazuje tego kogoś wtedy, gdy nie możesz się doczekać, by zobaczyć, ale wtedy, gdy jesteś gotowy, by być widzianym. Nie chodzi o zasługi moralne, ale o gotowość psychiczną. Oczekiwanie drugiej osoby nie było bierne. Było aktywne, nawet jeśli niewidoczne. On lub ona również przeszli przez swoje inicjacje. Również musieli umrzeć dla starej wersji siebie, zanim mogli spotkać cię z otwartymi oczami. I kiedy ten moment nadchodzi, świat wokół może pozostać taki sam, ale coś w tobie zmienia się na zawsze. Jest wspomnienie, które nigdy nie zostało zapomniane, jedynie uśpione. Rodzaj ponownego spotkania z echem, które zawsze nosiłeś, ale nie wiedziałeś, skąd pochodzi. Może to właśnie nazywają przeznaczeniem, a może to po prostu psychologia głębi duszy, czyniąca swoją cichą magię. Jest nieuniknione, że mówiąc o spotkaniach archetypowych, myślimy o tajemniczej sile, która zdaje się kierować pewnymi wydarzeniami. Jung nazwał to synchronicznością, zdarzeniami, które nie mają oczywistego związku przyczynowego, ale są połączone głębokim znaczeniem. Śnisz o kimś, kogo nie widziałeś od lat, a następnego dnia wpadasz na niego na ulicy. Czujesz, że coś się w tobie zmienia i wtedy ktoś się pojawia, jakby w odpowiedzi na ten nowy stan wewnętrzny. To nie jest magia. To symboliczny język wszechświata, tłumaczony przez nieświadomość. Co prowadzi nas do fundamentalnego punktu. Rozpoznanie tego, kto czekał na nas całe życie, wymaga czegoś więcej niż uważnych oczu. Wymaga słuchania symbolicznego, zdolności postrzegania poza dosłownością. Ponieważ ten, kto na ciebie czekał, może pojawić się w sposób nieoczekiwany, zakamuflowany prostotą, pozbawiony natychmiastowego oczarowania. Nie zawsze przyjdzie ubrany w ideał, ale będzie niósł coś ważniejszego – esencjonalną znajomość. I tutaj leży jedno z najczęstszych złudzeń duszy – mylenie intensywności z głębią. Prawdziwe oczekiwanie nie kończy się fajerwerkami, ale wspólną ciszą. Ten, kto czekał na ciebie całe życie, nie przychodzi, by cię porwać, ale by iść obok ciebie, w podobnym rytmie, szanując twoje pauzy, twoje cykle, twoje bóle.
Współczesna kultura, nasycona obrazami i idealizacjami, wytrenowała nas, by szukać miłości naszego życia tak, jakby to było trofeum walidujące naszą egzystencję. Ale psychologia głębi uczy, że zanim znajdziemy miłość życia, musimy znaleźć życie w miłości. Miłość jako ekspresja duszy, jako pole lustrzanego odbicia, jako taniec dwóch nieświadomości gotowych się odsłonić. Ten ktoś, kto na ciebie czekał, nie szukał doskonałości, szukał prawdy. I być może dlatego spotkanie nie nastąpiło wcześniej, ponieważ wciąż chowałeś się za maskami, wciąż nosiłeś zbroje, które uniemożliwiały prawdziwy kontakt. Oczekiwanie drugiego było oczekiwaniem na twoją emocjonalną nagość, na twoją odwagę bycia bezbronnym, na twoje pozwolenie, by być widzianym takim, jakim naprawdę jesteś. A kiedy to się dzieje, kiedy spotkanie następuje między dwiema duszami, które nie muszą już grać ról, instaluje się coś świętego. Nie w sensie religijnym, ale w sensie archetypowym. Sakrum jako to, co łączy nas z tym, co większe niż ja. Miłość w tych kategoriach jest portalem do całości. Nietzsche mawiał, że znalezienie kogoś, kto nas rozumie, to cud. Jung z kolei widział w relacjach szansę na współdzieloną indywiduację. Podróż, w której każdy, znajdując drugiego, zbliża się bardziej do siebie. Nie ma fuzji, ale jest odzwierciedlenie. Nie ma posiadania, ale jest obecność. I być może to właśnie Wszechświat chce ci dziś pokazać, że najprawdziwsza miłość to nie ta, która wypełnia pustkę, ale ta, która budzi twoją pełnię. I że ktoś gdzieś na zewnątrz lub wewnątrz ciebie czekał na ciebie z cierpliwością, z ciszą, z symboliczną wiernością, ponieważ wiedział, że pewnego dnia się odnajdziesz. A odnajdując siebie, odnajdziesz też jego. W czasie nieświadomości kryje się starożytna mądrość. Podczas gdy ego żyje uwięzione w tik-tak pośpiechu, nieświadomość działa poprzez cykle, rytmy i dojrzewanie. To, co dla naszego racjonalnego ja wydaje się trwać długo, dla duszy jest tylko jednym krokiem w tańcu. Dlatego często przechodzimy przez relacje, które nie rozkwitają, przez połączenia, które się zrywają, przez spotkania, które się nie utrzymują. Nie dlatego, że zawiedliśmy, ale dlatego, że nie byliśmy jeszcze gotowi przyjąć tego, co naprawdę rezonowało z naszym centrum.
Jung twierdził, że nie stajemy się oświeceni wyobrażając sobie świetliste postacie, lecz czyniąc ciemność świadomą. To jest wyzwanie, które poprzedza wszelkie głębokie objawienie. Zanim znajdziemy tego, kto na nas czekał, musimy rozpoznać, kim byliśmy. Ile z nas jest wciąż uwięzione w odziedziczonych wzorcach, nieuleczonych traumach, nieświadomej lojalności wobec bólu? Ten drugi, ten, kto czekał na ciebie całe życie, nie przyjdzie, by uleczyć to, na co nie chciałeś spojrzeć. Przyjdzie, gdy ty już będziesz w trakcie uzdrawiania. Kiedy będziesz otwarty na wewnętrzną zmianę, kiedy pycha nieco się rozpuści, kiedy sztywność zostanie poluzowana przez straty, a serce w końcu będzie mogło przyjmować bez próby kontrolowania. To tutaj wkracza archetyp jaźni, self u Junga, regulujące centrum psychiki, które zawsze dąży do całości. Kiedy podążamy za jego kierunkiem, nawet po omacku, pośród błędów i ciszy, zbliżamy się do naszej esencji. A jaźń często komunikuje się poprzez spotkania, które prowokuje. Popycha nas ku relacjom, które nas konfrontują, transformują, odsłaniają. Aż pewnego dnia jesteśmy gotowi na tę, która odzwierciedla nas nie raniąc. I kiedy to spotkanie nadchodzi, wszystko się zmienia, nawet jeśli z zewnątrz wygląda tak samo. Ponieważ ten, kto na ciebie czekał, nie przychodzi z obietnicami, ale z obecnością. Nie próbuje cię uformować, ale cię rozpoznaje. Jest coś w jego spojrzeniu, co mówi: widziałem cię nawet zanim ty zobaczyłeś siebie. To coś więcej niż miłość. To pamięć przodków. To tak, jakby dusze dotknęły się już w innej warstwie czasu, a teraz tylko się ponownie spotykają. Ale uwaga, to nie oznacza doskonałości ani braku konfliktów. To oznacza głębię. To oznacza, że teraz jest przestrzeń, by rosnąć razem, bez masek. Że teraz jest wystarczająco dużo ciszy, by usłyszeć duszę drugiego i wystarczająco dużo dojrzałości, by być schronieniem, a nie więzieniem. W tak pędzących i niespokojnych czasach to, że wszechświat pokazuje ci kogoś, kto na ciebie czekał, jest przede wszystkim aktem spowolnienia, sposobem na powiedzenie: teraz możesz kochać bez pośpiechu. Ponieważ tylko ten, kto czekał na ciebie całe życie, zna wagę trwania. I być może najpiękniejsze w tym wszystkim jest uświadomienie sobie, że podczas gdy ty zastanawiałeś się, czy kiedykolwiek zostaniesz zauważony, ktoś, gdzieś tam, również zastanawiał się, czy kiedykolwiek zostanie odnaleziony. Istnieje ciche piękno w spotkaniach, które nie potrzebują wielkich wyjaśnień. Kiedy wszechświat pokazuje ci kogoś, kto czekał na ciebie całe życie, coś w tobie układa się na swoim miejscu, jak element, który w końcu znajduje swoje miejsce po latach niepasowania.
Ten rodzaj obecności nie krzyczy, nie żąda, nie narzuca się. Ona po prostu jest. A jej siła bierze się właśnie ze spokoju, jaki oferuje, ze znajomości, która koi, z prawdy, która rezonuje bez wysiłku. Carl Jung, mówiąc o funkcji transcendentnej psychiki, przypomina nam, że istota ludzka nosi w sobie wiele warstw, świadomych i nieświadomych, które dążą do punktu integracji. Ten punkt, gdy zostanie osiągnięty, pozwala nam postrzegać życie z większą głębią. Inny człowiek w tym kontekście przestaje być trofeum do zdobycia, a staje się częścią większego ruchu naszej własnej realizacji. Kiedy jesteśmy zagubieni w sobie, przyciągamy relacje, które jedynie potwierdzają nasze rany. Angażujemy się w nieobecności przebrane za obietnice, w braki, które imitują bliskość. Ale w miarę jak uzdrawiamy te części, coś zmienia się w naszej częstotliwości psychicznej. I to właśnie wtedy ten ktoś, kto na ciebie czekał, zaczyna pojawiać się na horyzoncie. Jego lub jej oczekiwanie nie było rozpaczliwe, było świadome, było również procesem, ponieważ ten ktoś także musiał dojrzeć, przełamać schematy, uwolnić się od iluzji. Wzajemne oczekiwanie to w rzeczywistości równoległa ścieżka, która buduje się w sposób niewidoczny aż do momentu nieuniknionego skrzyżowania. To spotkanie niesie w sobie tak wielką wartość symboliczną, że może stać się punktem zwrotnym. Nie dlatego, że wszystko zmienia się magicznie, ale dlatego, że pojawia się nowa jasność. Nie musisz już szukać. Nie dlatego, że znalazłeś ideał, ale dlatego, że rozpoznałeś realność. Kogoś, kto rozmawia z twoją duszą, a nie z twoim ego. I tu filozofia spotyka psychologię. Heraklit mówił, że nikt nie wchodzi dwa razy do tej samej rzeki, bo rzeka nie jest już ta sama, ani człowiek nie jest ten sam. Prawdziwe spotkanie następuje, gdy oboje stali się już inni. Kiedy przeszłość została rozpuszczona na tyle, by nie przeszkadzać, a przyszłość nie jest już lękiem, lecz wspólną kreacją. To jest żyzne pole obecności. Miejsce, gdzie dwie różne historie rozpoznają się jako rozdziały tej samej księgi. Nie dlatego, że się uzupełniają, ale dlatego, że się honorują. Istnieje miłość, która rodzi się z rozpoznania i wzrasta w wolności. Miłość, która nie chce cię zmieniać, ale ci towarzyszyć. Która cię nie idealizuje, ale przyjmuje w twojej złożoności. Kiedy wszechświat pokazuje ci tę osobę, rozumiesz, że wszystko, co przeżyłeś wcześniej, pomyłki, czekanie, ból, zerwania, było przygotowaniem.
Każda nieobecność trenowała cię, by rozpoznać prawdziwą obecność, a każde otrzymane nie było w tajemnicy zboczeniem w kierunku tego tak, które teraz prezentuje się przed tobą, nie jako zbawienie, ale jako ponowne spotkanie. Jest coś głęboko wyzwalającego w chwili, gdy rozumiemy, że nie zostaliśmy zapomniani. Że nawet pośród bezmiaru życia, minięć, wewnętrznego zamętu, ktoś w jakiś sposób pozostał cicho zestrojony z tym, co w nas najprawdziwsze. To spostrzeżenie nie płynie z racjonalnych dowodów, ale z pewności odczuwanej w ciele, w czasie i w spojrzeniu. A kiedy się ono zakorzeni, serce wreszcie odpoczywa. Jung twierdził, że najważniejsze spotkania zostały ustalone przez duszę, zanim jeszcze ciała się zobaczyły. To zdanie, tak bogate w symbolikę, zaprasza nas do wyjścia z wąskiego widzenia liniowości i objęcia tajemnicy połączeń archetypowych. Ponieważ niektóre relacje nie rodzą się z teraz. Wyłaniają się z czegoś znacznie starszego, być może z głębokich warstw nieświadomości zbiorowej, gdzie symbole i wzorce powtarzają się jak wcielające się mity. I znajdując tego kogoś, kto na ciebie czekał, nierzadko czuje się, że w tej chwili jest coś poza czasem. Jakby przeszłość nie miała już znaczenia, przyszłość przestała być zmartwieniem, a wszystko, co istnieje, to teraźniejszość. Ta teraźniejszość naładowana znaczeniami, wspomnieniami bez słów, znajomością, której nie da się wyjaśnić. Ale ważne jest, by powiedzieć, to rozpoznanie nie wyklucza strachu. Czasami to, czego pragniemy najbardziej, jest też tym, co najbardziej przeraża. Ponieważ bycie widzianym naprawdę oznacza bycie bezbronnym. Stanie przed kimś, kto zna język twojej duszy, wymaga poddania się, wymaga zaufania, wymaga rezygnacji z kontroli, której tak często używamy jako obrony. Dlatego wiele prawdziwych spotkań jest odkładanych latami. Nie z braku okazji, ale z braku gotowości. Jung postrzegał nieświadomość jako aktywnego agenta. Ona konspiruje w ciszy, by popchnąć nas w kierunku tego, czego potrzebujemy, nawet jeśli nie zawsze o tym wiemy. I jeśli to się jeszcze nie wydarzyło, być może dlatego, że wersja ciebie, która jest w stanie udźwignąć ten rodzaj połączenia, wciąż jest kształtowana. Ten ktoś, kto na ciebie czekał, nie chce tylko twojej fizycznej obecności. Chce twojej całości, chce twojego słuchania, chce twoich prawd, nawet jeśli niedoskonałych. Ponieważ ta relacja nie opiera się na występie, ale na autentyczności.
I to jest prawdziwe wyzwanie – utrzymać miłość, nie gubiąc się, pozostać całym, nie zamykając się, kochać bez próby fuzji, a mimo to czuć się głęboko zjednoczonym. Wszechświat pokazuje tego kogoś, kiedy już nie potrzebujesz, by cię ratował. Kiedy uratowałeś się na tyle, by kochać z obfitości, a nie z braku. Ponieważ tylko tak miłość przestaje być poszukiwaniem dopełnienia, a staje się przestrzenią do ekspansji. I w tej przestrzeni dwoje ludzi rośnie, nie pomimo drugiego, ale dzięki drugiemu. Być może to spotkanie ujawnia najbardziej nie tylko to, kto na ciebie czekał, ale kim ty stałeś się podczas tej podróży. Ponieważ koniec końców prawdziwa miłość nie polega na znalezieniu idealnego partnera, ale na staniu się osobą, która potrafi kochać w sposób prawdziwy. I wtedy, po całym tym czekaniu, po wszystkich zdartych warstwach, po wszystkich bólach, które stały się żyzną glebą, spotkanie następuje. Bez hałasu, bez obietnic, ale z ciszą, która leczy, z obecnością, która wystarcza. Wszechświat poprzez swoje symboliczne i nieprzewidywalne ścieżki pokazuje ci, oto jest. Ta dusza, która nawet nie znając twojego imienia, czekała na ciebie z niewidzialną wiernością. Czekała na ciebie nie jak ktoś, kto pragnie posiąść, ale jak ktoś, kto pragnie dzielić to, co święte. To tutaj Jung raz jeszcze oferuje nam cenny klucz. Prawdziwe spotkanie następuje tylko wtedy, gdy ustają projekcje. Przez całe życie rzutujemy na innych nasze pragnienia, traumy, lęki, idealizacje. Widzimy w nich to, co chcemy widzieć. Ale kiedy przechodzimy przez proces indywiduacji, kiedy integrujemy cień, rozpoznajemy nasze kompleksy i zmierzamy w stronę jaźni, jesteśmy wreszcie zdolni zobaczyć drugiego takim, jakim jest. Nie jako zbawienie, ani jako zagrożenie, ale jako istotę. Ta zdolność widzenia drugiego w jego totalności, ze światłem i cieniem, jest tym, co czyni spotkanie trwałym. Ponieważ teraz miłość nie opiera się już na iluzjach. Opiera się na rozpoznaniu. Jest w tym spokojne piękno. Wiedzieć, że ten drugi również zobaczył w tobie coś poza maskami. Coś, czego być może sam nie potrafiłeś nazwać, ale co zawsze tam było. I najbardziej poruszające jest uświadomienie sobie, że przez cały ten czas ty również na niego czekałeś. Nawet nie wiedząc. Nawet próbując podążać innymi ścieżkami, nawet gubiąc się w płytkich miłościach lub w relacjach, które tylko pogłębiały rany. W głębi coś w tobie podtrzymywało iskrę.
Ponieważ to właśnie robi dusza. Nie rezygnuje z tego, co prawdziwe. Ten rodzaj spotkania nie potrzebuje wiecznych przysiąg. Utrzymuje się w teraz. Wieczność nie tkwi tutaj w czasie, ale w głębi. Może trwać całe życie albo tylko jeden cykl. Ale dopóki istnieje, będzie domem. Przestrzenią, gdzie dusza odpoczywa i jednocześnie się rozszerza. To, że wszechświat pokazuje ci, kto na ciebie czekał, jest w rzeczywistości lustrem. Przypomnieniem, że czas nie jest liniowy, gdy chodzi o duszę. Że w ruchu jest coś większego, coś, co wymyka się rozumowi, ale jest posłuszne wewnętrznej logice, mądrzejszej, głębszej, prawdziwszej. I na koniec pozostaje pytanie, jeśli wszechświat pokazuje ci dziś kogoś, kto czekał na ciebie całe życie, czy jesteś gotowy, by to rozpoznać? Ponieważ miłość, która na ciebie czekała, nie chce połówek, chce obecności, chce całości, chce prawdy. Chce kogoś, kto nawet przeszedłszy tysiąc mil samotnie, wciąż jest w stanie powiedzieć: wiedziałem, czułem, czekałem, ponieważ ty też na mnie czekałeś. To jest ta chwila, to jest to spotkanie, to jest powrót do domu, wewnątrz i na zewnątrz siebie.